Dziewczyny, ja robię sobie właśnie kawkę, ale przyszłam Wam pokazać, zobaczcie, jak pięknie wygląda ten mój kącik tutaj w kuchni. No uwielbiam. No i te kwiaty, no mega. I tak uwielbiam, słuchajcie, kiedy rano wstaję i wiecie, robię sobie kawkę i jest właśnie tak, wiecie, po mojemu i są świeże kwiaty, ale no przepięknie, te kwiaty są przepiękne. Dobra, ja uciekam na tą kawkę. Dobra, dziewczyny, jestem, słuchajcie. Jestem, jestem i zrobię Wam y, taki szybciutki, słuchajcie, y, haul. Taki dosłownie kilka rzeczy, taki haul z siaty. Wiem, że bardzo lubicie takie filmy, to zaczynamy z haulem. Słuchajcie, pierwsze co, y, kupiłam y, bazylię. Boże, jak pachnie. I powiem Wam tak, że ja mam swoją bazylię, ale coś się z nią dzieje, że tak naprawdę nie mam. <laughs> Jest taka, wiecie, taka niefajna, a tutaj kupiłam bazylię. I jeszcze więcej bazylii, proszę. E, to będzie do e, dodania, jeszcze więcej bazylii. O, bardzo, bardzo fajna, ładna bazylia w, w Lidlu była tym razem, bo byłam w Aździe, zawsze w Aździe była naprawdę taka, wiecie, ładna ta bazylia, a dzisiaj coś tak nie bardzo, także bazylia jest z Asdy. Słyszycie mojego małego pewnie sapaczka. Standard. Yy, jajka, sześć jajek free range. To są large, czyli takie średniej wielkości jajka. Mój mąż w Lidlu wziął, słuchajcie, pączki. One swoją drogą, dziewczyny, te pączki są przepyszne. W środku z taką y, masą czekoladowa, czekoladowo-orzechowa. Y, ale to dla mojego męża. Chlebek. Kupiłam dzisiaj chleb, bo miałam robić swój. Ostatnio robiłam, powiem Wam, bułki mm, wrocławskie z Thermomixa. Mega, super, naprawdę super bułeczki. Ale dzisiaj nie będę robić, to już tak kupiłam. A makaron z Lidla, po prostu świderki, to też do, do przepisu, do obiadu będzie. Wydaje mi się, nie wiem jak poskładam ten vlog, ale wydaje mi się, że przepis już powinien być na kanale, tak mi się wydaje, że nie będzie w tym filmie, tylko już, już był, także jak macie ochotę, to zapraszam Was do poprzednich filmików, tam na pewno powinien być ten przepis właśnie z tymi dodatkami bazylia. Yy, bazylia, co kochanie? Bazylia, kurczak, parmezan, no zobaczcie sobie, jak ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam do nadrobienia filmików. Słuchajcie, mleko Barista.
A, mój mąż wziął chipsy. Słuchajcie, sama zdrowa żywność dzisiaj widzę jest. No cóż, o, orzechy, orzechy. E, takie te mózgowce, one też, ja to, ja to nazywam mózgowce, wiecie. Em, one też by, będą, były w tym przepisie. Słuchajcie, przepiękne kwiatki, zobaczcie, przepiękne w Aździe. Zaraz sobie też je tutaj zrobię. Do wazonu włożę, przepiękne. I teraz tak, właśnie, piersi z kurczaka, to też było, by-, będzie w przepisie. Mm. A do zmywarki, do zmywarki tabletki te Fairy, to jest te Platinum, to też z Asdy. Z Asdy takie, ja się śmieję, no uszka, tak? I tutaj jest z serem, tortellini, z serem i z szynką. I to jest to samo. Okej. Trzy paczki dla naszego małego sapaczka, takie wiecie, Dental Sticks Pedigree Pal do ząbków. To jest to. Tego też nie może, słuchajcie, u nas zabraknąć. To zawsze musi być. Nie może słyszycie, jak mój mąż kosi trawę, nie wiem, no ale dobra, nieważne. E, słuchajcie, mm, masełko. Masełko i z Asdy będzie to wszystko. Jeszcze będą dwie paczki mandarynek. To jest to, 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 to. Tak, i jeszcze Wam, jeszcze mam tutaj taką, jeszcze mam tutaj taką siatkę z, z Mark and Spencer, ale wiecie co, pozwólcie, ja sobie opukam rączki i zaraz do Was wracam. O, już do Was idę, bo chcę Wam pokazać, a ponieważ tam są, wiecie, okej. Okay. Tam jest, tam są bułeczki, to a chciałam Wam pokazać, to umyłam ręce, dobra. A, jeszcze właśnie, parmezan, to z Asdy też. Parmezan, dobra. I słuchajcie, takie fajne drożdżóweczki z Mark and Spencer. Jak dziewczyny jesteście, to w Mark and Spencer polecam Wam te drożdżówki. Słuchajcie, mam takie dwie, to jest orzechy, chyba trochę cynamonu, no takie wiecie, dwie drożdżóweczki. O to. I słuchajcie, zna-, znaleźliśmy dzisiaj w Mark and Spencer było jako nowość taka, słuchajcie, beza. Patrzcie. Także, mm, ale pachnie, powiem Wam, cudownie. Także to, to będzie do, do kawki coś małego. Dobra dziewczyny, taki szybki, słuchajcie, mini haul zakupowy z Asdy, troszkę z Lidla, Mark and Spencer, czyli taka mieszanka, mieszanka wybuchowa. Dobrze.